Naszym gościem jest Olaf Gąsiorek, który pomimo młodego wieku, bo ma dopiero 20 lat, szturmem zdobył polską scenę muzyczną. Witam cię, Olafie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Swoją przygodę ze sceną profesjonalnie rozpocząłeś od grania coverów Andrzeja Piasecznego, znanego nam jako Piasek. Dostrzegł on w tobie ogromny talent i zaprosił cię do współpracy. Powiedz coś więcej.
Wyglądało to tak, że kiedyś pewnego razu nagrałem sobie cover Andrzeja Piasecznego. Później właśnie poszedłem na koncert do Oświęcimskiego Centrum Kultury, więc mogę powiedzieć, że właśnie w tym miejscu w sumie zaczęła się moja kariera muzyczna. I pan Andrzej zapytał mnie ze sceny: Olaf, czy ty przypadkiem nie grasz na saksofonie? Ja wtedy no po prostu fotel zamurowało mnie, no i powiedziałem tak, tak. Później zostałem po koncercie na zdjęcie i pan Andrzej powiedział mi, żebym przyszedł następnym razem na jego koncert z saksofonem. I tak to się wszystko w sumie zaczęło.
No, świetna historia.
Wszystko.
Wiem, że to był dopiero początek twojej przygody, bo później dostawałeś wiele zaproszeń od kolejnych polskich gwiazd. Kto to był i na jakich koncertach grałeś?
Tak, no później właśnie zacząłem grać z Dawidem Kwiatkowskim. Początkowo zostałem zaproszony na jeden koncert do Krakowa. No i później właśnie posypały się w sumie propozycje jeszcze dwóch koncertów z Dawidem Kwiatkowskim. To było na trasie klubowej Pop Romantyk, gdzie w sumie poznałem całą ekipę Dawida. Po koncercie w Warszawie poznałem również Oskara Cymsa, z którym później zagraliśmy też chyba z 3 koncerty. Było to m.in. Polsat Super Hit Festival w Sopocie. Następnie walczyliśmy o Bursztynowego Słowika na Top of the Top Festival, również w Sopocie w Operze Leśnej. Oraz wystąpiliśmy też w Kieleckiej Kadzielni.
Mhm.
Tak, później się jakoś właśnie skupiłem nad własną twórczością, cały czas nad tym pracuję, komponuję własne utwory i mam nadzieję, że za niedługo będę mógł się właśnie z Państwem podzielić tymi kompozycjami.
To świetnie. Pomimo tak młodego wieku jesteś kompozytorem, grasz na fortepianie, jesteś pianistą, tak?
Tak, tak.
Przede wszystkim grasz na saksofonie, a jeżeli miałbyś wybrać taki jeden utwór, który by oddawał ciebie, twoją wrażliwość, który najbardziej lubisz, jaki to był utwór?
Uważam, że jest to utwór Prawie do nieba, ze względu na to, że był to pierwszy utwór, który wykonałem dla szerszej publiczności ze wspaniałym artystą, z panem Andrzejem Piasecznym i właśnie wtedy grałem ten utwór, poczułem takie coś, że ta muzyka jednak jest dla mnie, że to miejsce, o którym zawsze marzyłem, jest w sumie dostępne dla każdego, że jeżeli się coś chce, to można to po prostu osiągnąć. Poczułem taką wolność sceniczną, po prostu poczułem się jak ryba w wodzie na tej scenie i po prostu trwam w tym do dziś.
Tak, oglądając ciebie i słuchając ciebie, widać i czuć właśnie, że bardzo dobrze się czujesz na tej scenie.
No to dziękuję.
To jest miejsce po prostu dla ciebie. A czy jest taki rytuał, który przez ciebie jest wykonywany przed występem, który pomaga ci pokonać tremę? Bo myślę, że chyba każdy tą tremę ma i ona może w różny sposób działać motywująco i myślę, że tutaj ta motywacja u ciebie zazwyczaj zawsze jest.
No tak, ja właśnie zawsze przed koncertem mam taką chwilę, potrzebuję mieć dla siebie chociaż 5 minut, żeby po prostu sobie usiąść, pooddychać, zebrać taką energię do siebie, żeby po prostu wyjść takim fresh na scenę, takim pełnym energii.
Ponieważ człowiek nie samą muzyką żyje. Czym na co dzień się zajmujesz? Jakie są twoje pasje? Co cię cieszy?
Prócz muzyki studiuję właśnie w Lublinie.
Dodatkowo.
Już jestem na drugim roku lekarsko-dentystycznego. Bardzo polubiłem te studia, naprawdę w ogóle miasto Lublin, bardzo polecam, super miasto, bardzo mi się spodobało. Ale bardzo lubię wracać tutaj do Oświęcimia, gdyż jest tutaj właśnie mój dom rodzinny.
Bardzo się cieszę, że wspominasz właśnie o Oświęcimiu, czyli można powiedzieć, że tutaj odpoczywasz, znajdujesz ten spokój, tak?
Tak, no to jest cała moja rodzina, czyli w sumie no, największa wartość.
I brat bliźniak.
Tak, i brat bliźniak. <laughs>
Gracie razem? Bo wiem też, że brat ukończył szkołę muzyczną, tak?
W sumie z moim bratem Wiktorem gramy od tego, co zaczęliśmy się uczyć w ogóle muzyki. Wiktor miał teraz chwilową przerwę, jeśli chodzi o muzykę, ale bardzo zależy mi na tym, żeby właśnie stanął ze mną na scenie i właśnie teraz planujemy taki projekt, że w roli głównej będzie właśnie fortepian i saksofon oraz z towarzystwem orkiestry z tyłu. I też w ten sposób właśnie stworzy mi to przestrzeń do pokazania swoich kompozycji szerszej publice.
Coś mi się wydaje, że do was dołączy za niedługo jeszcze młodszy brat, który chyba też rozpoczął przygodę, tak?
Tak, tak.
Z muzyką.
Tak. Właśnie tutaj teraz uczę się w szkole muzycznej w Oświęcimiu w klasie fortepianu. Tak.
Mhm. No, to święta są na pewno bardzo wesołe i bardzo muzyczne.
Tak, no właśnie mamy taki rytuał świąteczny, że po Wigilii z bratem, brat siada do fortepianu, ja do saksofonu i gramy kolendy. <laughs> Tak u nas wyglądają właśnie święta.
Świetnie.
No.
Świetnie. Czy w związku z tym, że zbliżają się niebawem święta, zagrasz nam może jakąś kolędę?
Oczywiście.
Bardzo dziękuję. Olaf Gąsiorek był naszym wspaniałym gościem. Śledźcie nasz fanpage na powiecie oświęcimskim. Śledźcie kolejne historie bardzo ciekawych ludzi. Dziękuję ci, Olaf.
Dziękuję bardzo.